Jak to się zaczęło? No nie od razu w nieruchomościach. Nieruchomości przyszły z czasem. Jak wielu w tym kraju poszukiwałam swojego miejsca na ziemi. Rozpoczynałam tą pierwszą swoją karierę zawodową, podając kawę i herbatę w kawiarni na rzeszowskim rynku, zresztą której właścicielem był wtedy dzisiaj jeden z wziętych deweloperów w mieście. Także dziękuję bardzo, to było duże doświadczenie. <laughs> Na przestrzeni lat imałam się różnych zajęć. Miałam epizod również jako sekretarka komendancka na komisariacie. Też to było ciekawe doświadczenie. No, zupełnie inny obraz świata i rzeczywistości nas otaczającej. Jest bardzo specyficzne środowisko. Też pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich kolegów i koleżanki. W wieku 19 lat założyłam swoją pierwszą działalność gospodarczą. Moim zadaniem było nauczyć ludzi dobrze się bawić. I przez kilka lat prowadziłam taki biznes eventowy, organizowałam różnego rodzaju wydarzenia w różnych dyskotekach, klubach, restauracjach. To też dało mi pogląd na to, jacy są ludzie, czym się kierują, jakie wartości reprezentują. W późniejszym czasie to mi naprawdę wiele dało i umiem się postawić jakby po każdej stronie barykady, a w sprzedaży to jest istotne, żeby wiedzieć, co czuje ktoś po drugiej stronie stołu. Także to doświadczenie było naprawdę ważne w moim życiu. Skończyłam kierunek prawo na Uniwersytecie Rzeszowskim. Nie podjęłam aplikacji z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że wydawało mi się, że trochę jestem za słaba. Po drugie, dalsza edukacja mnie w tym momencie bardzo przerażała. Okazało się, że ta edukacja jest, trwa i trwać będzie pewnie, bo po ukończeniu studiów zrobiłam jeszcze kilka różnych kierunków, ale do aplikacji nie przystąpiłam. Natomiast w pracy zawodowej daje mi to dużą pewność taką decyzyjną. Łatwiej mi dzięki temu sprawdzać stany prawne nieruchomości. Miałam przyjemność również być szefem jednej z firm budowlanych, której zadaniem było wykonywanie dachów płaskich. Dla niejednego budowlańca pewnie jest to duża sprawa, ponieważ budowanie takich dachów i izolowanie ich w sposób prawidłowy wymaga specjalistycznej, fachowej wiedzy. Oczywiście nie robiłam tego własnoręcznie, tylko przy współpracy z pracownikami, którzy tym się zajmowali. Co mi dało to doświadczenie? No dało mi przede wszystkim umiejętność oceny stanu technicznego budowy, łatwość przy kosztorysowaniu różnych prac remontowo-budowlanych, co też wpływa na wartość nieruchomości przy jej sprzedaży. A także przeszłam niesamowitą ilość szkoleń i brałam udział w różnych targach budowlanych, więc ten zakres materiałowo-produktowy nie jest mi obcy. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, czym by się tu zająć, bo no niestety dachy płaskie to takie dobro, powiedzmy, nie dla każdego. Jednym się podobają dachy płaskie, innym nie. Ilość klientów też była ograniczona. Poszukiwałam takiego produktu, który byłby potrzebny i był u podstaw tej piramidy Masłowa, tych naszych oczekiwań. No i okazało się, że nieruchomości to właśnie to przecież każdy z nas musi gdzieś mieszkać, gdzieś spać, tak? Każdy z nas pierwsze, o czym marzy, to o tym, żeby mieć swój własny kąt. I tu zaczęła się moja przygoda w pośrednictwie w sprzedaży nieruchomości. KM Nieruchomości to marka osobista od Kosturek-Migacz Nieruchomości, czyli mojego nazwiska. Prowadzę tą firmę od 5 lat. Specjalizujemy się w zarządzaniu nieruchomościami, nieruchomościami komercyjnymi. Jedną z flagowych naszych nieruchomości to nieruchomość posiadająca 5600 m2, w tym mamy 60 najemców i od dwóch ponad lat mamy 100% obłożenie na tym obiekcie. Zajmujemy się także rynkiem wtórnym mieszkań i domów. Naszym zadaniem jest podnoszenie wartości tych nieruchomości i sprzedaż z zyskiem dla ich właścicieli. Także dysponujemy usługami kompleksowymi, ponieważ mamy radców prawnych i architektów, którzy służą wsparciem w wypadku potrzeby aranżacji wnętrza bądź przemyślenia jakichś aspektów prawnych dotyczących nieruchomości. Przez 5 lat swojej kariery jako szef biura nieruchomości no, miałam dużo sukcesów, ale takie najbardziej istotne to są dwa. Pierwszy to wynik finansowy, w którym obróciłam pieniędzmi klientów na poziomie 6 milionów złotych w ubiegłym roku w styczniu. Oraz drugi sukces, taki najbardziej dla mnie ważny wewnętrznie, to integracja środowiska pośredników, nazywanych dzisiaj pośrednikami z pasją. Pośrednicy z pasją to zintegrowane 24 biura, które razem pracują ze sobą w tak zwanym systemie MLS wymiany ofert wyłącznych i nie tylko, ale które wewnętrznie się wymieniają informacjami, no i razem handlujemy tymi nieruchomościami. Dlaczego w nieruchomościach przez te 5 lat? No, przede wszystkim dlatego, że ta praca polega na pomaganiu ludziom w realizacji ich celów, bo nie sama sprzedaż tu tym celem jest, tylko realizacja innych tam zapotrzebowań. I to jest fajne, że mogę się wykazać wiedzą, powiedzieć im, jak to zrobić, jak to zrobić lepiej, jak to lepiej zoptymalizować. To daje mi duży taki power wewnętrzny, że zrobiłam to dobrze, jest, udało się <laughs> osiągnąć fajny wynik.
Kolejną rzeczą to przede wszystkim kontakt z ludźmi. Tu nie ma nic, co jest powtarzalne. Każda nieruchomość jest inna, każdy klient jest inny i nic tu się nie powtarza. I to jest niesamowicie, niesamowicie fajne zajęcie i bardzo kocham kontakt z ludźmi.